Siemano, siemano, witam was wszystkich na kanale Multigaming with Passion, w skrócie MGWP. Ja jestem Krylion i zapraszam was dzisiaj na Marvel Rivals. Zobaczymy, co się zmieniło od sierpnia, od czasów zamkniętej bety. Jestem ciekaw, co dodali, czy usprawnili. Doszły mnie słuchy, że ta optymalizacja trochę nie jest taka, jaka powinna być.
Dobra.
Siema Netpack w ogóle, teraz zauważyłem, ja muszę sobie tu uporządkować okno. Mam tyle okien, że boję się, że przez jakieś zaraz wypadnę. <laughs> Dobra, dawaj, gdzie tutaj się na tego konara wchodziło? Gdzie to jest ten konar? Tutaj jest konar, dobra.
<laughs> Mi to dwuznacznie było.
Tam dla mnie nie.
I tam.
<laughs> Dobrze, dawaj, dawaj, lecimy, Hudziu. Nie poddawaj się. Bądź twardy, a nie miękki.
To też zabrzmiało dwuznacznie.
<laughs>
<laughs>
I to bardzo.
Fantix, ty mówiłeś, że grasz, czy nie? Bo ja nie wiem.
On ściąga.
A.
No, tylko co ściąga?
Gacie.
To brzmiało dwuznacznie.
<laughs> To też.
<laughs>
Mam na sobie dwóch.
Może Shiting faktycznie pograć w te takie, jak to się nazywa? Te takie na przykład Path of Exile.
No nie. No nie. Tam ci wystarczy stary GTX.
Człowiek...
Nawet bez Xa.
<laughs> GTX bez X.
Albo w LoL'a, tak, <laughs> GTX bez X.
<laughs>
Kurde, uwalić tego Tora to...
Tora?
Twoja Tora.
O, baben. Twoja stora.
Cała nadzieja w tobie, Sejti.
Jak we mnie? Ja już nie żyję.
Wszystko w shitingu.
70 życia.
Wszystko w shitingu. O, żeś zawalił, ej.
No i co to się stanęło? Ale było warto.
Spokojnie, ja go pokonam.
No, żeś ładnie to zrobił.
To się stanęło.
G, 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 G.
To wygrałem czy nie? Wygrałem?
Nie wiem.
Czyli wygrałem.
Zobaczymy.
<laughs> Chwała mi. Niech żyje ja.
Kurczę, na moich oczach odbudowali świątynię.
No?
W tej rundzie nie ma twojej Astora. <laughs> Daj obudź się.
That's my girl. Ping the bad guy.
Ja se chodził po ścianie i po suficie. Gdzie on jest, ej?
Ja mi o matę.
Huziu, dawaj, dawaj, leczę cię. Dawaj, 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 Huziu. Mamy ulta. Trzymam cię tutaj cały czas. Walisz z pięści, kurde, nawet z bani też mu pokaż, jak potrafisz.
Pani. Walnę ci z pana albo z pani.
Veniom! Nie gin, nie gin, Hulk! Ol, żeśmy to utrzymali, stary! Nie mam pojęcia jak.
Wiewiórki latają.
No to mnie ścigało coś.
No wiewiórki właśnie.
Wiewiórka.
Manners.
Najlepsze są ustawienia low. <laughs>
<laughs>
Polecam każdemu Krylion Krylionowicz.
Możemy zrobić poradnik
<laughs> Tak.
ustawiania Marvel Rivals.
No i się to niczym nie różni, bo oni, wiesz, zrobili tak naprawdę grafikę tylko pod ustawienia low, a na tych wyższych zrobili tak, żeby lagowało, żeby ludzie zmieniali na low.
<laughs> Kurde, no kogo nie dotknie, to od razu go tam leczą ostro.
Tak. A.
Ej, bo no przegramy to.
No to chodzi w tej grze.
Musimy szybko wbić.
No, bo przegramy to, no. Co mi dałeś?
Oj, umieram.
Co to jest?
Rzuciła te chomiki i mnie pożarły.
A.
No, drugi raz mnie te chomiki pożarły.
Kurde, o co chodzi z tym chomikiem właśnie? Nie wiem, biega ten chomik. Słuchajcie.
Komik.
No dobra, no nie możemy teraz tego, że tak powiem. Mam 80, 12, 18% do ulta. Bardzo wychodzimy do przodu.
Dobra, ja biegnę już.
To nie róbcie tego, no.
No i musimy ich w tych wąskich przejściach trzymać.
A!
Przyciągnąłem go. Umieram.
Nie umierasz! Kurde, Krylion jest, to nie umierasz przecież. Wziąłem kogoś. Co to jest? Coś tu leci. Nie znam tego jeszcze.
Nie wiem właśnie. Ten Wilkorin. Wilkodin.
Leżę. Nice.
Nice, no.
Nice, GG. Ładnie poszło.
GG.
G, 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 G.
Też tak sądzę.
No, jakiś rekiet mają tylko.
Do czego to doszło, by Szynszyl kierował ekipę? No ale widziałeś to, jak ja to wykierowałem wszystko tutaj? Oni tego nie widzą.
<laughs>
Oni tego nie widzą. Ale widzisz, ty Deadpack to widzisz ze mną. <laughs>
Torius.
Osiągnięcie nawet dostałem.
Powiem wam szczerze, że nawet te low detale mi się spodobały. <laughs> Takie wszystko proste jest.
Kurde, te pingi to tutaj są jakieś przerażające.
No nie.
Jeszcze tak 3 razy to już w ogóle.
Nie ma opcji, że nie zauważysz.
No.
Dobra, to będę pingował teraz. Głowę zawalić.
Judge, jury, executioner!
Oho. Ja będę się z nim bawił.
Dobra, zabiłem go, zabiłem go.
<laughs> Zabiłeś go elegancko. <laughs>
Ale mnie ona zabiła.
Ozona?
No nie mogłem. Ona.
Zona cię zabiła?
Biorę to, bo widzę, że bez tego będzie ciężko. Bez rakuna. Rakuna Matata. Dzięki za dzisiaj. Miłego weekendu wam wszystkim życzę. Widzimy się w przyszłym tygodniu. Siemano.